Cześć, z tej strony Kuzyn, witam was w trzecim odcinku z Battle Brothers. Wracamy do naszej kompanii kuzynów. Jedna z osób zasugerowała tutaj, żeby nadać nazwę jednemu z naszych wojowników. Jeszcze się tylko upewnię, jaka to była nazwa. Wydaje mi się, że było imię Shun, ale jeszcze tutaj muszę szybko sprawdzić. Shun, Krwawe Ostrze, dobra. Myślę, że damy Hagenowi takie imię. Oby mu to imię służyło <laughs> i żeby tutaj nam zbyt szybko nie zginął. Pamiętajcie, że tutaj jeszcze gościu z mieczem został bez imienia, gościu z widłami oraz gościu z łukiem. No a cóż, my musimy teraz znaleźć sobie nowy kontrakt, ponieważ z tego co pamiętam w tym mieście, tak, w tym mieście nic nie możemy zrealizować. No może skorzystajmy w międzyczasie sobie z tawerny, żeby poprawić sobie nastroje i humory. I cóż, przejdźmy się może dalej wzdłuż tutaj tego szlaku handlowego. Mijamy tutaj karawanę, mijamy strażnicę od tego miasta. Przechodzimy sobie lasem. O, jest jakieś nowe miasto. Dobra. I tutaj mamy dostępne kontrakty. No nie wiemy na razie, co to są za kontrakty, więc weźmy cokolwiek pierwszego. Hmm. No dobra, napadają tutaj jacyś bandyci na to miasto. E, podpalili e, pub, tawernę, która się znajdowała w tym mieście. No i teraz zobaczmy, ile nam zaoferują za złapanie tych bandytów. trzysta pięćdziesiąt koron. Ja to na razie zaakceptuję. No i naszym zadaniem jest pokonanie tych bandytów, którzy znajdują się na południowy wschód od tego miasta, które się nazywa Koppelstadt. No i dobra, akceptujemy ten kontrakt. No i teraz będziemy musieli ich poszukać. A nie, nie musimy ich szukać, bo mamy ich zaznaczonych na mapie, czyli tutaj ten obóz jest znany. Tylko musimy się przedrzeć przez góry. No dobra, teraz jak tutaj się przedrzemy przez góry, to mamy trochę lasu i mamy dalej znów góry. Zobaczmy, czy uda się tutaj e, przejść. No dobra, całkiem, całkiem to sprawnie idzie. Nie ma tutaj żadnych potworów. Mm. Dobra, widzimy, że tu jest trochę bandytów i są fortyfikacje. No nie wiemy ilu, ale rozpocznijmy tą bitwę. No dobra, jest sześć osób, nas jest siedmiu, więc y, powinno nam pójść całkiem gładko. Zacznijmy może od strzelania z łuku. O, jak idealnie trafiliśmy. No w zasadzie ten przeciwnik już jest wyeliminowany, więc tu możemy sobie skończyć turę. Kusznik. Kusznik niestety nie sięga, będę musiał go przemieścić.
Dobra, stąd możemy strzelać. Dobijmy go. No i idealnie. Przejdźmy sobie dalej. Dobra, wilk tutaj nam wyszedł na prowadzenie. Na razie zakończymy jego turę. Podszedł gościu z tasakiem, ale w tym momencie nic nam nie zrobi. Tu chcą nas obejść od góry. Tego musimy tutaj zablokować. Myślę, że w ten sposób i możemy go już zaatakować, bo nie ma tarczy. No dobra, <laughs> niestety się nie udało. A podejdźmy może tu. I mur z włóczni. Topornik może niech wejdzie na razie na górkę. Będzie miał tutaj przewagę terenową. No dobra, tutaj nam podszedł e, przeciwnik i trochę nam przestraszył wilka, ale miejmy nadzieję, że on się jednak nie podda. Dobra. Łucznik, łucznik, łucznik. Do kogo on może strzelić tutaj, żeby nie zrobić krzywdy nikomu innemu? Może podejdźmy jeszcze bliżej. Tu nie możemy. Spróbujmy tutaj, małe szanse, ale no, nic nie doleciało. Zejdźmy na dół. O, niestety tutaj wilk trochę został uszkodzony i zaczyna krwawić. Zobaczmy, czy kusznik może trafić tego z tarczą. O, bardzo dobry strzał. No dobra, i teraz tutaj musimy chyba się na razie bronić. Tutaj, no niestety straciliśmy zbroję, ale odkuliśmy się trochę. A może zejdźmy tutaj, albo nie, nie schodźmy, przesuńmy się na razie i zróbmy pauzę. Widłami możemy strzelić chyba tego gościa. Oj, nie trafiliśmy, to, to niedobra wiadomość. Tutaj będą nam atakowali tarczę. Dobra, podejdźmy do przodu. Atak włócznią. I tyle. No i tutaj nie będziemy na razie toporem nigdzie atakować. Dobra, ten podszedł. Dobrze, że dał się złapać jakby w topole naszego topornika. Łucznik może spróbować go trafić teraz. Trafił, ale w tarczę. No nic, odsuńmy się. Kusznik niech przeładuje i niech strzeli do tego. Dobra, nie udało się. A też nie, nie da się za bardzo wycofać, więc po prostu dajmy mu sztylet. Eee, czy, a nie, nie mam już tyle punktów akcji. No trudno, dobra. A, atakujmy tutaj włócznikiem. Dobra, super. Topór. No, toporem z góry tutaj mamy przewagę. O! Jednym mocnym ciosem powalili nam tutaj jednego z naszych. A, znaczy, to nie oznacza, że on jeszcze zginął. Mam nadzieję, że on jest po prostu bardzo ranny, ale żyje. Zobaczymy, jak ta się sytuacja rozwiąże za chwilę. E, no dobra, to wtedy widłami spróbujmy dorwać tego gościa. Okej, udało się.
Tutaj wilk mocno dostaje, już chce uciekać. E, spróbujmy, dobra, udało się go dobić. Musimy teraz zajść tego od tyłu. E, to oczywiście musisz założyć sztylet. I spróbujmy dobić tego gościa. No niestety nie udało się. Dobra, łucznik. O nie. Dobra, co ja zrobiłem? Strze- <laughs> chciałem strzelić do tego gościa, a trafiłem naszego. To źle wygląda teraz w tym momencie. Mm. Kurczę, dobra, podejdźmy. Udało się chociaż trochę zaatakować. Dobra, ten został dobity. Czyli Edward przeżyje. Chociaż tyle. Mm. Spróbuj może go odepchnąć. Dobra, nie udało się. Jeszcze wilk się trzyma, no ale już, już, już króciutko. Dobra, ten tutaj ma teraz złamane morale. Widłami próbujemy, nic. A z powrotem przełączmy na kuszę. Czy ja nie, nie mogę teraz, muszę przeładować. Dobra, spróbujmy dobić tego gościa. Łucznik niech przejdzie tutaj. Dobra, udało się, wykrwawił się. No ale niestety jeden z naszych, yy, Leberecht, który w zasadzie dopiero dołączył do naszej kompanii, no zginął, po prostu zginął. Niestety nie udało się go tutaj uratować. A dziwna sprawa, bo miał dosyć yy, wysokie statystyki. W sensie wysokie statystyki, miał dosyć dużo zdrowia, ale tak został położony dosyć szybko. Dziwna sprawa. Jeden taki mocny cios. No dobra, pozbierajmy sobie cały sprzęt. Zaraz go tutaj poukładamy na nowo. No nie jest to dobra wiadomość, bo będzie trzeba zatrudnić nową osobę. Sprawdźmy tylko łupy. Hmm. Dosyć sporo tych rzeczy teraz mamy. Ta zbroja ma siedemdziesiąt e, punktów, ale to chyba... Aha, dobra, możemy wymienić tu. Ta jest bardzo uszkodzona, to na razie weźmiemy chociaż tą i nie będziemy jej na razie naprawiać. Tutaj mamy tarczę, miecze. Zamieńmy może sobie to no, w taki sposób. No dobra, no mamy trochę sprzętu. Wróćmy jak najszybciej do tego miasta. E, nikt tutaj, nie, nikt nie zdobył nowego poziomu. No ta walka nie do końca nam się udała. No oczywiście udało nam się wykonać misję. No i niestety tutaj podczas tej naszej podróży, naszej przygody niektórzy będą ginąć, ale <laughs> mam nadzieję, że nie tak szybko i nie w takim stylu. Dobra, mamy trzysta pięćdziesiąt koron. Koppelstadt nie ma już zaatakowanych tutaj napadanych szlaków handlowych. Czy zdążymy jeszcze? Tak, zdążyliśmy przed zmrokiem zajrzeć tutaj do naszego miasteczka. Hmm, czy warto im sprzedać tutaj drewno? Warto, dobra. Drewno kupiłem za sto siedemdziesiąt siedem, tutaj mogę sprzedać za dwieście trzydzieści sześć.
A bursztyn chyba dostałem, znaczy dostałem, zdobyłem. Jego też mogę w zasadzie sprzedać. Czy coś innego tu jest taniego? Mamy trochę jedzenia. Mm, no nie, jedzenie to jest bardzo drogie. Dobra, zobaczymy, jak z ludźmi stoimy. Mamy tutaj trochę mnichów, tak? Jeśli się nie mylę, monk, tak, to się zgadza. Eee, mamy tutaj gościa od takich prac codziennych. On jest dosyć tani, nawet bardzo tani. Dobra, ja go tak wezmę w razie czego, bo sprzętu mamy mnóstwo, więc możemy tutaj sobie wybierać. Mm, pasterz. Dosyć drogi. Dobra, weźmy tych mnichów. Oni nie będą pewnie coś bardzo przydatni w bitwie. Dobra, najpierw... O, Konrad. A Konradowi może dajmy lepszą zbroję. Niech on sobie tę zbroję naprawi. Dajmy mu ten hełm. A dwóch mamy łuczników, więc chyba trzeciego na ten moment nie ma co, ale z drugiej strony... A dobra. Niech ma tarczę. Niech ma włócznie, niech sobie naprawi zbroję. I będziemy mieli trzech włóczników, już tam trudno. A może się przydadzą. Dobra, a mnichom damy oczywiście te tarcze. No te tutaj ich szaty mają dwadzieścia punktów, to ma tylko dziesięć, to będzie do sprzedania, do wyrzucenia tak naprawdę. Łuków bym im nie dawał. Ten mnich się trochę lepiej bije. Może niech dostanie lepszy miecz. I będzie tutaj z tej flanki. No tutaj mamy w ogóle bardzo uszkodzonego Edwarda. Ojej. Ma uszkodzone oko. Gorzej widzi, minus pięćdziesiąt ma procent do umiejętności strzelniczych. To nie jest dobra informacja i wyleczy się od jednego do czterech dni. Zaraz zobaczymy, czy tutaj nie ma jakiegoś lekarza. Tutaj zróbmy z tym porządek. W ogóle, dobra, inaczej. Te mózgi może dajemy tu, to tu. I co by dać temu gościowi? Może dajmy mu sztylet. Niech on sobie ćwiczy tym sztyletem, może coś wyćwiczy. I na razie niech tutaj osłania nam kusznika. Hmm. Świątynia, tak, w świątyni możemy wyleczyć naszego Edwarda, no i wyleczmy go. Teraz, czy to mu znika? No nie, to po prostu będzie się szybciej leczyć, no i super. Chociaż tyle. Tutaj możemy w ogóle dawać jakieś tatuaże i zmieniać fryzury naszych postaci, ale na razie dam sobie z tym spokój. Tutaj mamy do kupienia lepsze kusze i lepsze łuki. No te, na to chyba też na razie nie ma co wydawać. Pójdźmy sobie do tawerny. Trochę tutaj poprawimy morale. Ja bym sprzedał to. No nie jest warte co prawda za dużo. E, nie wiem co z tym jedzeniem. Dobra, może kupmy tego chleba trochę tak w razie czego. Bo to nie wiadomo co tam dalej się będzie działo.
Dobra, i weźmy jeszcze jeden kontrakt, zróbmy sobie ten kontrakt. Mm. No dobra, będę musiał po prostu przetransportować paczkę z tego, co rozumiem. sto trzydzieści koron, trochę mało. A, no dobra, niestety nie udało się wynegocjować więcej. No nic, i teraz będziemy musieli przejść się do miasta e, Filzmos, czyli tam, gdzie już kiedyś byliśmy. Jeśli się nie mylę, to tam zaczynaliśmy w ogóle. No to jest, zobaczcie, to samo królestwo. Tylko droga prowadzi przez inne królestwo. Właśnie, jak tam wyglądają nasze relacje w ogóle? Z królestwami jeszcze jesteśmy neutralni, ale z tym miastem właśnie Filzmos już mamy przyjazne stosunki. No i tutaj sobie omijamy las, żeby było trochę szybciej. Odkryjemy sobie jeszcze trochę mapy. Dobra. No i dostaliśmy sto trzydzieści koron. I cóż, tutaj nie mamy nowego zlecenia. Więc myślę, że w tym miejscu ten odcinek skończymy, a w kolejnym wrócimy się z powrotem do miasta Koppelstadt i weźmiemy kolejne zlecenie, które tam na nas czekało. Także dzięki wielki za, dzięki, <laughs> dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.